Dlaczego nie powinno się pomagać komuś, kto sam o pomoc nie prosił?
Moja droga. Nie wolno ingerować w los drugiego człowieka, bo naruszanie czyjejś woli jest naruszeniem porządku istnienia. Nie rozwiązuj za człowieka jego problemów. Pozwól mu zrozumieć, dlaczego coś go spotyka i pozwól mu to przeżyć. On naprawdę to udźwignie. Człowiek nie dostaje więcej, niż jest w stanie unieść. Trudności, które przychodzą, nie są przypadkowe. Są osobistym doświadczeniem, lekcją wynikającą z tego, jak myślał, jakie decyzje podejmował i jak działał w przeszłości. Taki jest porządek świata. Każdy otrzymuje dokładnie takie doświadczenia, które odpowiadają jego świadomości i wyborom. Kiedy ingerujesz, ratując na siłę, wchodzisz wbrew temu porządkowi. Dlatego tak wiele osób mówi, czynię dobro, a oni są niewdzięczni. Podświadomie czują, że odegrała się ich doświadczenie, ich lekcje, a wraz z nią możliwość wzrostu. Pomagać można, ale mądrze. Możesz podzielić się własnym doświadczeniem, pokazać, jak ty radzisz sobie z podobnymi problemami, jak sama się uzdrawiasz. Ale nie rób niczego za człowieka. Nie otwieraj mu ust, nie wkładaj gotowych rozwiązań. On musi sam dojść do zrozumienia. Jest jeszcze jedno żelazne prawo. Nie wolno pomagać bez wymiany energii. Jeśli komuś pomagasz, musisz wziąć w zamian tyle, ile realnie dajesz. Od razu lub później, ale z zachowaniem równowagi. To może być pieniądz, działanie, wysiłek albo odpowiedzialność. Prawo równowagi nie zostało odwołane, niezależnie od tego, czy nazwiesz je fizyką, psychologią czy prawami życia. Szczególnie nie wolno pomagać tym, którzy nie chcą się rozwijać. Bo kiedy ratujesz na siłę, dzieje się coś bardzo konkretnego. Wyciągasz człowieka z jego lekcji, a to, od czego go uratowałaś, przychodzi do twojego życia, by nauczyć ciebie. Lekcje nie znikają, one tylko zmieniają adresata. Pomoc ma sens tylko wtedy, gdy człowiek sam przychodzi, prosi, jest gotowy zapłacić. Pieniędzmi, działaniem, zaangażowaniem i pyta, co mam zrobić. Wtedy wszystko jest uczciwe, wtedy pomoc wzmacnia. Jeśli jednak swoja pycha podpowiada ci, że wiesz lepiej, ile ktoś powinien mieć i jak powinien żyć, pamiętaj, nie obejdziesz systemu. Każdy człowiek ma swoje programy wewnętrzne, ustawienia podświadomości, które tworzą dokładnie takie życie, jakie ma. Jeśli dasz komuś więcej, niż jest w stanie unieść, i tak to odrzuci. Będzie sabotował wzrost, uciekał od odpowiedzialności i robił wszystko, by nie wejść na poziom, na który nie jest wewnętrznie gotowy. Najpierw musi nastąpić zmiana wewnętrzna, dopiero potem zewnętrzna. Moja droga, nie wtrącaj się z pomocą tam, gdzie cię nie proszono. Pomagaj silnym, tym, którzy chcą działać i się zmieniać. Im wystarczy podać rękę, a pójdą sami i będą to pamiętać. Pomagając słabemu wbrew jego gotowości, wyrządzasz mu krzywdę. Bo narracja, że trzeba być dobrym, pomagać wszystkim i ratować słabszych, jest jedną z największych pułapek.